Cześć wszystkim ponownie. Mamy następny dzień. Docieram <laughs> cały czas. Na razie wszystko w porządku. Nie, no co ma być nie w porządku, słuchajcie, tak jak Piotrek teraz wrzucił film, że jak o CAN-AMA się dba, to będzie. No też postaram się dbać, bo później co? No później nie będzie co kupić. A podobno to jest jeden z tych najlepszych modeli, więc myślę, że warto taką perełkę trzymać, dbać, naprawiać na bieżąco, serwisować i długo posłuży. Planuję trochę tym pojeździć. No CF-ką jeździłem 10 miesięcy, tym planuję pojeździć może 2, może 3 lata, zobaczymy jak to i kilometrowo wyjdzie. Może troszkę się spowolni to wszystko. Może nie co tydzień będziemy jeździć, może co 2 tygodnie będziemy jeździć, no ale na razie nie planujemy jeszcze jakichś tam przestojów. No teraz będzie taki intensywny ten listopad do końca, bo mamy troszkę jeszcze do ogrania sprzętów. Tam prosiliście w ogóle o QJ'a, żeby opowiedzieć coś o QJ'u. Na dniach myślę, że coś nagram. One już teraz mają po 1000 km zrobione. Dzisiaj też w QJ'u jednym będzie wymieniany olej jeszcze w mostach i w skrzyni, więc teraz będzie można coś opowiedzieć. Ja w ogóle sobie pożyczę ten sprzęt, myślę, że od Damiana wezmę tego białego i na tym białym sobie trochę pojeżdżę, trochę o nim opowiem i jakoś tam Wam na pewno to przybliżę, bo nie ukrywam, że tych QJ do nas płynie. Ludzie będą to kupować, bo cena jest jeszcze atrakcyjna, więc warto coś jeszcze w tej sieci znaleźć tych dodatkowych informacji. Nie tylko Facebook, ale również trzeba popatrzeć, jak to wszystko jeździ. No u mnie na kanale tego już jest sporo, ale na bieżąco będziemy cały czas zapełniać dodatkowymi filmami. No i tutaj zobaczcie jeszcze ta sceneria. Widzicie to? Specjalnie tutaj stanąłem. A dlaczego? Bo nie ukrywam, że denerwuje mnie takie coś, jak ludzie zachowują się w ten sposób i śmiecą i w lasach, i wszędzie, gdzie tylko można. Tu akurat nie ma kamer, a przydałyby się na tym rondzie kamery, ale nie ma. No jak nie ma, to trudno. No i przyjedzie taki gbur, jeden z drugim śmieciarz, wyrzuci, zamiast gdzieś to na pszok oddać.
No i tutaj z tym nic się nie dzieje. My jeździmy dużo właśnie po lasach i dlaczego o tym mówię, bo nas ganiają, tak? Bo na nas się tam trochę szykują. A my jako kładowcy tak naprawdę, no to jesteśmy bardzo czystym tutaj środowiskiem. Nikt po sobie nie brudzi, nawet jak jakieś ogniska robimy czy cokolwiek przy lasach, to wszyscy o to dbają, żeby za jakiś tydzień czy dwa, jak przyjdzie w to samo miejsce, żeby było czyściutko. A to, że tam trochę tych śladów się robi po tych drogach, które i tak są wyjeżdżone, to myślę, że my nic nie zrobimy. I tutaj służby powinny się brać za takich śmieciarzy. Kamery oczywiście mogą być, ale powinni pomyśleć o tym, że my też trochę płoszymy tych wszystkich śmieciarzy, a nie ukrywam, że moja grupa jest na to cięta. Więc co? Zobaczymy, ile mam kilometrów, bo czekam na te 100 kilometrów, a zostało mi bardzo mało do zrobienia. I chciałem jechać sobie zatankować go, zobaczyć, ile paliwa wejdzie. 95. Zaraz pojadę na stację, zatankuję. Spokojnie jeździłem, tam kilka razy miałem tylko 70 na godzinę. Sporta prawie nie używałem, tam ze dwa razy tylko na pokaz. Zobaczymy, ile spalił na dotarciu. Te pierwsze spalania na pewno będą jakieś tam większe. Później wiadomo, że one też będą jeszcze większe, bo jak już będzie można nim kitować, no to tutaj ta manetka będzie chodziła pewnie do końca, aż kciuk będzie bolał, ale zobaczymy. Także jedziemy na stację. No i dobra, 97,7. Prawie 100. <clears throat> Zobaczymy, ile wejdzie. Pierwsze tankowanie. Znaczy drugie, bo pierwsze to było, jak na rezerwie go dostałem. Zobaczymy. Oczywiście Shelby Power Racing. Co będziemy żałować? No dobra, ile tu mamy? Kurde, nie trafiłem. Dobra, prawie pod korek, żeby nie było. 12,4. To powiem wam, że wynik na tak spokojną jazdę atrakcyjny. No ale terenu bardzo nie było. Więc zobaczymy, jak to będzie paliło później.
Dobra, pojeździmy sobie chwilę na biegu L. Zobaczymy. Ale zwinny taki, kurczę, no. Dobra, sporcik. Teraz to będzie dar japę bardziej. Pięknie, chodź. O, Eleczka naprawdę <laughs> robi robotę. Ale przerzucimy na spokojnie. To jest. A na sporcie całkiem inny kład.
Jezu, ale to chodzi. <laughs> Nie mogę się doczekać, aż tylko do końca dotrę. No teraz też nie powinienem aż tak chyba robić, ale nie mogłem się powstrzymać. Ale to rwie. Ile to jeszcze zapasu mam tego gazu. Naprawdę. Porządny sprzęt. No tutaj też bym pewnie sobie przejechał, ale ja to taki cykor trochę jestem. Jak sam to się trochę obawiam. Ale płytko się zrobiło. Ale dobra. Nie będę kombinował. Także widzowie, sprzęt bardzo, bardzo fajny. Ktoś tam chodzi? Nie. Sprzęt bardzo, bardzo fajny. Dziękuję za komentarze. Przede wszystkim. Kurczę, no tyle tych komentarzy. Tyle ludzi na Facebooku, chłopaków tam z różnych stron Polski się odezwało, którzy mnie śledzą. Ja nie do końca też wiedziałem na początku, z kim rozmawiam, ale wszystkich Was pozdrawiam. Nie będę <laughs> wymieniał już po imieniu czy po jakimś tam kurczę niku, bo nie ma sensu, ale bardzo dziękuję. Naprawdę. No rzadko, rzadko, rzadko spotykane, żeby takie miłe, miłe słowa były. No dobra, ja się żegnam, widzimy się w niedzielę na filmie. Drugi dzień docierania, ponad 100 km, zaraz jadę na olej. Wymienimy niedługo i kład przygotowany jutro do rajdów, ale też nie będę na pewno go tam jakoś pałował, bo jeszcze tych kilometrów jest za mało. Przydałoby się mieć chociaż te 250-300 km zrobione, żeby tam już można było mu więcej pokazać, bo myślę, że tutaj ten pasek też jakoś tam dłużej się będzie układał, nie? A jak się nie znam, to mnie poprawcie, bo może jeszcze trzeba dłużej pojeździć. Jezu, jak to się odpycha.
A ja sobie nagram cold start. Znaczy cold start to nie, bo już jest ciepły.
<laughs> Bo już jest ciepło. A o tym mówiłeś, tak?
Tak. Tu właśnie, że ciężko trochę jest w rękawiczkach.
No w rękawiczkach ten. Ale manetki ma inne niż Patryk na przykład.
No to są inne tutaj, tu naciskasz i grzeją, nie?
Aha, okej. A kciuk jak włączasz?
A to razem jest.
A okej.
Kciuk jest z prawej, a to jest z lewej, nie?
A tu ci się wyświetla.
Tak. Chcesz rękawiczki?
Nie.
Na sporta?
Jeszcze raz?
Na sporta chcesz? <laughs> Dlaczego tutaj?
A ile jechałeś?
7,5 tak jeżdżę.
A co to, tak?
No tak ma. One tak mają, no.
Jest okej.
<laughs> Ale to głośne.
Zajebisty skręt.
Skręt dobry, co?
Kurwa, człowiek.
Tego właśnie mi brakowało w CF-ce.
Nie no, zajebisty. Skręcik ma.
O, włączył się, to niech sobie pochodzi. Ale strzały ma dobre, co?
Elegancko.
No.
Czuć, że to jest coś innego, tak?
Dobrze się, jak lecisz sobie po lesie. Gdzieś tam są takie, wiesz, albo na przykład na Łosiu, jak tam byłem na rejentówce, to po tych nierównościach to człowieku tak, skaczesz sobie.
Okej. No foksik, tak?
Dobry jest, no tak, to technicznie właśnie, ja to mi zależało na tym, żeby...
A ile masz ustawień na amortyzatora?
Nie wiem.
Nie wiesz.
Nie wiem. Ale powiem ci, że skok ma nawet dobry. Dosyć sporo się no pływa, nie?
Jakieś sondy na wydechach jeszcze?
No ma, no. Ale wydech robi robotę.
Kurwa.
Jest głośny, bo jest, ale idzie się przyzwyczaić.
Zajebisty.
<laughs> No i Dominator też na początku był głośny.
Tak jak chcesz.
No dobra, czyli wrażenia na plus, tak?
No kurwa.
Następny kaman?
Jak się pobuduje.
Dobra. To ja akurat będę sprzedawał. <laughs> Dobra, wszystkiego dobrego.
Miejmy nadzieję, Miejmy nadzieję.